Hello, hello, właśnie wróciłam z pracy, porozbierałam się troszeczkę i chciałam się z Wami przywitać. Właśnie tak, dopiero weszłam do domu, idę robić jedzonko, dlatego że mam ugotowany sos, co widzieliście w poprzednim vlogu, jak nagrywałam. I teraz idę szybko do kuchni, bo nastawiam wodę, żeby już gotować kopytka i zjemy szybko taką obiad, kolację. I odezwę się do Was, bo mam Wam do pokazania paczkę. Paczkę z NOTINO, bo zamówiłam sobie kilka rzeczy i ta paczka już stoi u mnie kilka dni, bo ja nawet nie miałam czasu jej rozpakować, ale dzisiaj jest ten dzień, kiedy chcę już otworzyć to pudło i Wam pokażę przy okazji, co tam sobie zamówiłam. Także lecę najpierw zrobić jedzonko, zjeść i się do Was odezwę. Ok, słuchajcie, już pojedzone. Czekajcie, bo tutaj kabelek widać, wchodzi w kadr, ale on taki jest sztywny, że się nie da go tu jakoś obniżyć. Dobra, nieważne. Więc tak, mam przy sobie już paczkę, więc sobie ją otworzymy i Wam pokażę, co zamówiłam, bo jest to paczka z NOTINO. Zamówiłam sobie kilka rzeczy, które mi się skończyły lub kończą. Więc podzielę się z Wami, żebyście sobie zobaczyli, ale zapomniałam jeszcze jedną rzecz zamówić, ale to nie na NOTINO, tylko gdzieś indziej muszę poszukać. No ale to zobaczymy. Domówię sobie po prostu. Mamy oczywiście wszystkie zabezpieczenia. No i tak. Co tu mamy? Próbki. Wzięłam sobie taki z Eveline, taki, Jezu, jak to się nazywa, serum. O, serum do rzęs. Można to stosować jako serum takie, wiecie, na noc, albo można to stosować jako po prostu taką bazę pod maskarę. Także takie coś. I tutaj dostałam, widzę, próbki perfum. Ładnie pachną. A tutaj z Lancome jakiś kremik. No, krem, tak.
I teraz odpakujemy tutaj sobie dalej. Tu są produkty do włosów, słuchajcie. Tylko poczekajcie chwilę, bo strasznie zaklejone. Dobra. Zamówiłam dla Julianka taki z Revlona szampon do włosów. Nie mieliśmy go nigdy, zobaczymy. Jest dla dzieci, jeszcze jest różowy. O, nie pamiętam jakim tam zapachu, no ale różowy taki, wiecie, bardziej dla dziewczynek wyglądem, a ten jest zielone jabłuszko. No i zobaczymy. Taki sobie upatrzyłam kiedyś dla dzieci szamponik i wzięłam go. Także zobaczymy, jak się sprawdzi, czy ładnie pachnie i w ogóle, czy włosy po nim będą ładnie pachniały. Ciekawa byłam tego po prostu, tego szamponu. Więc taki szampon z Revlona dla dzieci. Kolejny to jest szampon duży z Kerastase, 500 ml. Ten, którego ja używam teraz cały czas, bo to jest taki mocno odżywczo nawilżający. I ja go używam od długiego już czasu, z jakimś tam wplecieniem takiego, wiecie, szamponu typu ten Gliss, czy tam Kury, bo kiedyś był Gliss Kur, a teraz to tam to zmienili troszkę tą nazwę, ale ogólnie jestem głównie na tych Kerastase i jak chcę sobie coś nowego wypróbować, to po prostu kupuję coś innego. Ale żaden szampon jak to jest Kerastase nie robi mi tak fajnych włosów. Ja wiem, już kiedyś mi ktoś pisał, że one mają skład nie taki i tego. Słuchajcie, ja nie jestem ani żadnym chemikiem, ani nikim, ja nie analizuję składów. Ja po prostu patrzę na moje włosy, jak one wyglądają po szamponach, jak one się rozczesują, w jakiej one są kondycji, jak one po prostu reagują na dany szampon. I moje włosy na ten szampon bardzo dobrze reagują, więc po prostu go używam. No i wróciłam do czegoś, co już Wam pokazywałam dobre półtora roku temu. Ta odżywka bez spłukiwania z Revlona, niebieska, nawilżająca, bo miałam już kiedyś takie właśnie duże opakowanie. Tu jest, zaraz Wam powiem ile.
500 ml też. Miałam już kiedyś całe takie opakowanie, zużyłam, byłam z niej zadowolona. Ładnie pachnie, włosy się fajnie rozczesują, jest taka ogólnie przyjemna ta odżywka. Ale jakiś czas temu właśnie po zużyciu takiego opakowania kupiłam sobie też z Revlona, ale fioletową. Fioletową, niby do włosów blond, też miała dobrze robić na rozczesywanie, ale kompletnie mi ta fioletowa nie podeszła. Kompletnie nie czułam żadnej różnicy, czy użyłam jej, czy nie. Zapachem też nie była jakaś super. No ogólnie nic mi się w niej nie podobało jakoś, więc powiedziałam, że już jej więcej nie kupię, ale wrócę do tej niebieskiej, bo ta niebieska jest naprawdę fajna. Także nowe opakowanie, bo już nie mam, skończyło mi się tamto, też fioletowe. No i ta pachnie obłędnie jak dla mnie, także takie oto zakupy. Niewiele, bo dwa, szampon, odżywka i szampon dla dzieci, także niedużo. No i to do rzęs. Nie były to duże zakupy, no ale wiadomo, to kosztuje. Ten Revlon dla dzieci też nie jest jakiejś pierwszej taniości, no ale to Revlon, tak? O właśnie, to jest ta sama firma, także zobaczymy, jak to się sprawdzi. No to się sprawdza dobrze. Zobaczymy, jak ten szampon. Jestem ciekawa, będziemy testować. Także to tyle z moich zakupów z NOTINO, głównie tak do włosów. Jeszcze planuję sobie zamówić jedną maskę do włosów, ale to już chyba nie na NOTINO, na NOTINO jej nie ma, nie pamiętam, gdzie ona jest. Muszę poszukać, także jak zamówię to i przetestuję, to na pewno się podzielę informacjami, ale na razie nie chcę nic mówić, bo nigdy jej nie używałam, nie wiem, także na razie nic nie będę zdradzać. Dobra, idę, słuchajcie, teraz się wykąpać i potem się z łóżka do Was pewnie już odezwę, bo już jest wieczór. A jeszcze muszę coś zrobić, także idę na razie póki co pod prysznic, bo jest mi bardzo zimno, bardzo. I idę się wygrzać, wyparzyć, potem ciepła piżamka i łóżko. No może jeszcze herbatka będzie po kąpieli. Moi drodzy, miałam jeszcze poczytać książkę i zrobić coś na kompie, ale właśnie się wykąpałam i zastała mnie godzina 22 i mi się tak spać chce, że po prostu już dzisiaj nic nie zrobię. Ale chciałam Wam opowiedzieć jedną historię. Znaczy historię, no nic takiego, żadna historia, ale wkurzyłam się wieczorem, bo zadzwoniłam, słuchajcie, chciałam się umówić do fryzjera, no bo wiecie, już bym chciała odrost zrobić. I wyobraźcie sobie, że do drugiej połowy maja nie ma już terminów.
No, wkurzyłam się troszeczkę. Znaczy liczę na to, że coś tam przyczatuję, wiecie, coś się zwolni, zawsze się coś zwalnia i gdzieś tam się wcisnę, natomiast no jak nie, no to chyba będę się musiała na tą drugą połowę maja zapisać. No i tak, a nie chcę iść gdzieś indziej, dlatego że tam gdzie chodzę, no nie powiem, jest to drogi fryzjer, ale doprowadzili mi tam włosy do ładu i składu, bo wcześniej ja nie mogłam zapuścić włosów, bo mi się kruszyły, łamały, paliły, były popalone po prostu. Natomiast oni mi ładnie wyprowadzili na prostą włosy, mam włosy do pasa. Odkąd tam chodzę do fryzjera, to tak się udało je, wiecie, zapuścić i chodzi o to, że tam po prostu tak jestem zadowolona, bo zawsze wychodzę stamtąd zadowolona, bo zawsze mam taki kolor, nawet jak zmieniam go jakoś minimalnie, bo nie robię jakichś drastycznych zmian, ale nawet jak zmieniam ten kolor trochę, ten odcień blondu, to zawsze jestem zadowolona. Zawsze jest taki, jaki chciałam, zawsze dobrze w nim wyglądam, zawsze dobrze się w nim czuję. A to ważne. Druga sprawa jest taka, że tam pracują na dobrych produktach. Tam pracują na produktach Kerastase i jeszcze jakieś tam, ale na dobrych, drogich produktach, takich jak ja też używam w domu i po prostu no, jakby te włosy są w lepszej kondycji. Druga, trzecia właściwie sprawa jest taka, że wiecie, no jak ja mam włosy do pasa i tyle je zapuszczałam i jakby przykładam się do tej pielęgnacji już też jakby no, żeby one jakoś wyglądały. Ja i tak nie przykładam się, nie wiem, do stylizacji, do takich rzeczy w ogóle. Natomiast do pielęgnacji tak. I skoro już inwestuję w tą pielęgnację, w większe jakieś pieniądze, żeby te włosy długie i blond jakoś wyglądały, albo były w dobrej kondycji, no to wiecie, no to już i w tego fryzjera inwestuję. I nie chcę go zmieniać, bo wiem, że tam mam sprawdzonego i tam dobrze jakby <laughs> zajmują się tymi włosami. A jeżeli mam włosy do pasa i tyle je zapuszczałam, to nie chcę, żeby mnie ktoś też, wiecie, że tak powiem, spaprał albo zniszczył. No i tak to wygląda. Także ja teraz będę sobie w najbliższym czasie jakoś czatować, czy nie zwolni się tam miejsce jakieś wcześniej. No a jeżeli nie, no to będę czekała na ten maj, dopiero będę miała już mega odrost, no ale trudno się mówi. Są gorsze <laughs> rzeczy niż odrost.
No i tak właśnie dzisiaj chciałam się zapisać i się nie udało, słuchajcie, także chciałam się z Wami podzielić tą informacją. Dobra, idę, bo już mi się oczy zamykają, aż mnie bolą już po prostu ze zmęczenia. Także ja uciekam, bo jutro niestety, ale trzeba rano wstać. Dziękuję Wam za pogadankę, za tego vloga i widzimy się w kolejnym filmiku. Do zobaczenia, buziaki. Pa, pa!